Dzień dobry, Polsko. Prognoza pogody dla Polski 16 sierpnia 2025 roku. W Warszawie słonecznie z lekkim zachmurzeniem, od 14 do 23 stopni, wilgotność 55%. Wiatr zachodni 10 do 15 km na godzinę, idealny na spacer po krakowskim przedmieściu. Weź krem z filtrem. W Krakowie ciepło, 15 do 23 stopni, wilgotność 50%, wiatr południowy 5 do 10 km na godzinę. Świetny na rower wzdłuż Plant. Uwaga w Gdyni! Straszliwe ulewy mogą zalać skwer Kościuszki od 13 do 19 stopni, wilgotność 70%, silny wiatr północno-zachodni 15 do 25 km na godzinę. Schowaj się w Muzeum Marynarki Wojennej lub spróbuj warsztatów kulinarnych. W Wrocławiu słonecznie 15 do 24 stopni, wilgotność 50%, wiatr zachodni 10 do 15 km na godzinę. Idealny na Ostrów Tumski. Nocą bezchmurnie, 12 stopni w Warszawie, 13 w Krakowie, 11 w Gdyni, 13 w Wrocławiu. Indeks UV umiarkowany. Krem potrzebny poza Gdynią. Lato, ale w Gdyni ostrożność. Spaceruj po Wrocławiu, ale w Gdyni wybierz morskie atrakcje. Do zobaczenia. Polsko.